Chujowo.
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 Wyciągnij mnie z tego kraju, ja już nie mogę. Jeden Polak na trzech Marokańców, ja pierdolę. Po szkole do domu, nauka, jedzenie i do spania. Ile kurwa ma ten cykl się jeszcze powtarzać? Ile problemów się kurwa jeszcze wytwarza? Ile mamy rzeczy jeszcze do rozwiązania? Do rozwiązania. Tyle, ile jeszcze mogę wytrzymać. Chujowy świat, chujowe wszystko. Tak, każdego dnia czekam na zmianę czegoś. Nie ma co czekać, ciągle to samego. Kiedyś ze mnie była inna osoba. Chujowy świat, chujowe wszystko. Tak, każdego dnia czekam na zmianę czegoś. Nie ma co czekać, ciągle to samego. Puszczaj R dwa dziewięć na głośniku, brat. Powiem coś o Belgii zaraz i to nie będzie żaden żart. Tutaj Marokany nienawidzą Polaków, więc my też ich nienawidzimy, tych jebanych kurwa łaków. Hejterzy Polaków. Hejterzy Polaków. Hejterzy Polaków. Poland. Tyle, ile jeszcze mogę wytrzymać. Chujowy świat, chujowe wszystko. Tak, każdego dnia czekam na zmianę czegoś. Nie ma co czekać, ciągle to samego. Kiedyś ze mnie była inna osoba. Chujowy świat, chujowe wszystko. Tak, każdego dnia czekam na zmianę czegoś. Nie ma co czekać, ciągle to same.